Oto jak możemy zarządzać widżetami na ekranie startowym bądź ekranie głównym w Samsungu Galaxy A pięćdziesiąt sześć pięć G. Możemy nacisnąć i przytrzymać palcem na wolnym miejscu na naszym ekranie głównym, aby przejść do edycji i następnie na dole możemy wybrać widżety. Znajdziemy tutaj kilka przykładowych widżetów. Możemy także skorzystać z mm, widżetów od konkretnej aplikacji. Na przykład jeżeli wybiorę sobie tutaj Good Lock, no to mam tutaj jakieś przykładowe widżety. Mogę nacisnąć na dany widżet, aby znaleźć opcję dodaj i wtedy widżet zostanie dodany do pierwszego wolnego miejsca. Bądź też możemy nacisnąć i przytrzymać palcem na widżecie, aby od razu przeskoczyć do ekranu głównego i wtedy możemy sobie sami zadecydować, co tu powinno się e, znaleźć. I wygląda to chociażby w taki sposób. W niektórych przypadkach możemy nacisnąć i przytrzymać palcem na widżet, aby znaleźć dodatkową możliwość e, zmiany rozmiaru e, danego widżeta, czy tam widżetu. I możemy także znaleźć opcję usunięcia. Także jeżeli naciśniemy i przytrzymamy palcem, to wtedy usuniemy, bądź mamy możliwość usunięcia widżetu. Dodamy na przykład tutaj taki oto widżet jako przykład i tak jak widać w tym miejscu mamy białe kąty, które pozwalają nam na rozszerzenie widżetu. Możemy go powiększyć, pomniejszyć. Także w zależności od tego, czy widżet wspiera różne rozmiary, to będziemy mieć, mamy możliwość czasami właśnie powiększyć bądź zmniejszyć rozmiar. Możemy także utworzyć stos, czyli możemy umieścić kilka widżetów w tym samym miejscu, o ile te widżety mają ten sam rozmiar. Czyli tak jak na przykład teraz miałem widżet cztery na jeden, to muszę znaleźć kolejny widżet, który będzie miał dokładnie taką, taki sam rozmiar, czyli na przykład właśnie taki o. I możemy sobie przewijać palcem cały czas, aby mm, przełączać się między różnymi widżetami. Jeżeli naciśniemy i przytrzymamy palcem w miejscu, gdzie mamy stos, to możemy go edytować naciskając właśnie na ten przycisk i tutaj możemy pojedynczo usunąć jakieś widżety, bądź możemy dodać kolejne. I możemy także usunąć wszystkie widżety na raz, naciskając na usuń wszystko. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.